Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sleeping Dogs. Jesteśmy w naszym nowym apartamencie w Central. Jak mówiłem, już dużo większe luksusy niż to, co było w North Point. Tam to była speluna, a tu już standardy idą w górę. W każdym razie mamy przysługę bardzo blisko, więc nie trzeba będzie tam jechać.
You're lying right. I saw all those texts you sent her.
Ciekawy apartamentowiec tutaj. Nam dali nagrodę. Ten kawałek się przebiegniemy. Tylko ma przejażdżka, tylko ma przejażdżka. Heh.
I think I need a new purse.
Zobaczcie, kogo my tu mamy.
Wait, can you help me out?
Naszego znajomka.
I'm leaving in a few seconds. All I need is a good driver.
What is it this time?
Huh? Let's go.
Podążaj za Calvinem. Co on wymyślił? Jeszcze z bronią w ręku, nie?
What the hell was that?
Shoplifter Yip was cheating at the cards last night.
Człowieku, co ty robisz?
Thought I'd teach him a lesson.
Some fucking lesson.
Bet he doesn't cheat again. You! The cops are on us.
No shit.
Think you can lose him?
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive.
O, ale się trafiłem też tutaj. Czołowo. Z gliniarzami. Ja ten koleś ma nierówno pod sufitem, trzeba przyznać. Ale przynajmniej zadania dla niego są niezwykle ciekawe. Teraz trzeba zgubić e, gliny na trzecim poziomie obławy. Mam nadzieję, że się uda, bo na razie to ciężko się steruje w tym deszczu. Trzeba będzie zaryzykować manewry. Spróbujemy gdzieś zjechać, może w jakieś e, zaułki. Może tędy wyjedziemy do góry? No nie odpuszczają, trzeba przyznać. Już tędy się może wymanewrujemy. Come on, come on. Piękny wjazd. Zobaczcie, tu gliniarzy jest, cholera. Jasno! Co tu się dzieje? Dawaj, dawaj, spadamy stąd, bo naprawdę jest niebezpiecznie. Ależ koleś tam kłopotów narobił, nie?
Fuck, wait! I thought he was a good driver.
O, udało się. Aż nie wierzę.
I think you lost him. Hey, you can just let me off anywhere.
Weź, idź stąd i nie wracaj, nie? Reputacji dostaliśmy prawie w ogóle. Naprawdę? Za taką misję prawie wcale reputacji. Jestem niepocieszony. Na szczęście mamy blisko kolejne zadanko, do którego się przyjedziemy natychmiast. Tym zdezelowanym, rozbitym, zniszczonym autem. <laughs> O, patrzcie, co tam się wyprawia.
Ale to było fajne zadanie. Co by nie mówić. Trochę emocjonujące. Widowiskowe jak zwykle. Przynajmniej mamy trochę pościgów z policją też. Zawsze na plus. Aha.
Mister Shen, Mister Shen.
Patrzcie. Trzeba będzie chyba tym się przejechać zaraz.
What's the problem?
I bought a whole shipment of birds from the mainland, but they keep losing. I think they must have been feeding them sawdust or something.
Remind me not to bet on them.
Yes, exactly. I'm just about bankrupt. My only hope is to get the insurance money on the shipment and my truck.
Your truck?
If someone were to steal it and run into the harbor, I'd be saved.
Damn. Chicken congee. Huh.
<laughs> Nie ma to jak kolesia przestawić autem. Zabawne. Weź furgonetkę. I znowu zatapianie auto. Czyli drugi raz misja, którą już mieliśmy na początku gry. Było jedno z pierwszych zleceń, które w ogóle robiliśmy w tej grze. Jak widać, niektóre są dosyć powtarzalne. Ale to nic. Nic nie szkodzi. Tym nawet się nie da za bardzo rozpędzić, więc i chyba nie rozbijemy tego auta. Dobra, cofam co mówiłem. Czekajcie. A, tu musimy wjechać, dobra, już widzę. Już widzę. Uwaga. Tu się rozpędzimy. I za chwilę będzie po misji. Uwaga. <laughs> O kurczę. Way. Kaskader. Niesamowity. Znowu punktów prawie w ogóle. Eee. Słabo. Słabo. Dobrze, co możemy zrobić dalej? Skrytkę możemy zebrać, bo tutaj tak czy siak nie będzie żadnych e, ukrytych zadań w tym miejscu, więc to możemy sobie załatwić. Okej, teraz w drugą stronę. Jest. Ile kasy? dziesięć tysięcy? Dwa sto. Ale pistolet znowu mieliśmy. Dobra. Schowaj to. W każdym razie jeszcze zobaczmy, czy nic się nie odblokowało. Raczej chyba nie. Dobrze, to według tego, co wam mówiłem, bierzemy się za wszystkie zadania dla, dla Rolanda.
Roland, got any work for me?
Yeah, sure. Samson Gao, your typical deadbeat. Moron is hiding out on an overpass in North Point. Thinks nobody knows he's there. He's wrong.
Okej. North Point.
Tutaj. Ściąganie długów z Samson Gao. O, zobaczcie na to, nie? W magiczny sposób, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, przestało padać i jest piękna pogoda. Niezwykłe, wystarczyło tylko na mapę przejść. A to nawet lepiej. I mamy trochę szczęścia. Dzień dobry. Przejedziemy się, panie, kawałeczek. Taki dosyć spory nawet. Tutaj. Ściąganie długów. I powiem wam, że też nie pamiętam, z czym te zadania się dokładnie wiązały. Być może z zabijaniem kolesi, z ściganiem ich? Czy może coś innego? Kurde, nie wiem. Czekajcie, mogę teraz faceta twór wezwać?
Hey, it's Wei. I need a car.
A car? 得 啦I'll be there right away.
O, udało się w końcu. I który to będzie? O, tutaj biała tarcza. O, to jest ten koleś. Motocyklem przyjechałeś?
Here you go.
O, może być.
I hope this is good enough.
Thanks.
Ja, może być. Więc widzicie, tak to wygląda. Przyjeżdża koleś, dostarcza auto, albo motor, jak w tym przypadku. Dobra, tu mamy tę kładkę, a tu mamy znacznik. Zobaczmy, o co tu chodziło? No naprawdę nie pamiętam. Porozmawiaj z Samsonem Gao, dwadzieścia sześć metrów. Jestem niemal przekonany, że będzie trzeba go ścigać.
Samson Gao, you owe Roland. Time to pay up.
哎呀, how did you find me?
No, tak jak mówiłem.
I have a perfect hiding place.
Co, pewnie nas prowadzisz do kolesi jakichś, tak? Którzy mają ci pomóc wyjść cało z opresji. To się nie zdarzy. Od razu ci mówię. Trochę parkouru. No, ale szybki jest. Ale przed Wajem Shen'em nikt nie ucieknie. Nie ma takiej opcji. Proszę bardzo. Efektowne spowolnienie. Normalnie tor przeszkód tutaj mamy, <laughs> można powiedzieć. O, dawaj, dawaj. No bo zaraz go zgubimy się okaże i to będzie tyle z tego. Gdzie on biegnie, cholera? Co za typ? Łaj, byś się postarał.
It's in your best interest if you pay, understand?
Oh, okay, okay. You don't have to get violent.
I co, to tyle? Tak. Więc musieliśmy gonić go do pewnego punktu, gdzie się po prostu zatrzymał. A więc nie dało się go złapać wcześniej, zadanie wykonane. dwadzieścia tysięcy dolarów. I za to nie dostałem żadnych punktów, ani reputacji, ani nic. Ale kasa. Czyli coś podobnego jak było wcześniej dla Trana.
Roland, how's it going? You got any work?
Norbert Yang, another moron, runs a massage parlor. He has lots of clients, but never seems to have my money. Go teach him a lesson.
Okej, i to znając życie wlicza się pewnie do tych zadań całych. Czekajcie, weźmy sobie statystyki może. Tak, tutaj. dwadzieścia dwa na trzydzieści. Nie ma tego wiele. Będzie dosłownie kilka takich przysług, więc dużo mniej niż dla Trana. Czekajcie, czy ja stąd mogę zeskoczyć bezpiecznie? No, wątpię. Jak daleko to jest? Stąd. Hmm, tutaj. Kennedy Town. No to wiemy, co robimy, prawda? Wiemy, co robimy. Przejedziemy się za chwilę. Czekajcie, nie, tędy też nie. Tu mamy schody, więc zejdźmy grzecznie. Jak na cywilizowanego człowieka przystało. No i dobra. A teraz taksówka. Tylko oczywiście ta się nie zatrzyma, więc trzeba będzie ją ścigać. A może i się zatrzyma. Bo jest y, czerwone światło. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Mi się fuksa znowu. I zameldujemy się no tu koło parkingu. Sejmie takich zadań jest z pięć, sześć może. Bo jeżeli randki się wliczają jeszcze w tamte statystyki do zadań, to na pewno tych przysług dla... E, jak on ma? Raymond? Nie tu. Roland. Właśnie, sobie przypomniałem. Facet twór. E, dla Rolanda. Będzie tylko kilka. Hmm. dwieście siedemdziesiąt D X. Mam się przejechać? Tak patrzyłem, co tu się dzieje. O! Wyścig. Co? Miało tak wyglądać?
Kurde, nie. Czekajcie. Albo dobra. Ja się pomyliłem. Zamiast znacznika z Rolandem to się dostałem na wyścig. Dobra, przejdziemy się. Niech wam będzie. Już miałem to sobie odpuścić, ale będzie gładko raczej. Mamy drugą pozycję z sześciu, prawie połowa wyścigu. O, dziękuję. Trochę mi pomogłeś. A teraz tylko do mety. No nie planowałem tego robić, ale w sumie może być. Nic się złego nie dzieje. Jeszcze jest piętnaście procent wyścigu i mamy wygrane. Ale można się tu wyłożyć nieraz. Ale nie złem te numery, wygrałeś wyścig. Co dostajemy? Reputację. A to się nawet opłacało, ja wam powiem. To się opłacało. Dobrze, a teraz, skoro Wei się odprężył, to jedziemy robić ściąganie długów dla Rolanda. Norbert Young. Czy jak on tam się nazywa. I nawet nie pamiętam, że za wyścigi aż tyle reputacji się dostaje, więc fajnie. Lepiej niż za te zadania poboczne, które dzisiaj robiliśmy. Dobra, gdzie on jest? Co tu się dzieje? Czy wy to widzicie? Okej. Takiego błędu w grze też, powiem wam szczerze, nie widziałem. Nie wiem, co tu się stało. Dobra, znajdźmy tego kolesia. To nie znowu jakaś ucieczka, niewesoła.
Norbert, you're behind on your payments to Roland. You need to make good today.
Fuck you and fuck Roland. I've got friends in the police department. You don't dare fuck with me. I bring the whole world of hurt down on you.
You sure about that?
You can't touch me, and you know it. So like I said, fuck you.
<laughs> Zbierz paru bezdomnych z zaułku. O kurczę, fajne to. Myślałem, że zawsze będzie w ten sam sposób się to rozgrywało, czyli pościg za kolesiem do jakiegoś tam punktu i wtedy dopiero misja się kończy, a tymczasem jest to coś innego.
Hey, you guys, make a quick buck?
What we got to do?
Just be yourself. Ten dollars each.
I can be myself.
Hey, follow me.
Ew.
Nie, no to jest dobre zadanie, wam powiem.
More. Ten dollars is a lot, man. Don't get greedy.
Naprawdę warto je było wykonać.
I'm not doing too well.
Takie nietypowe.
I didn't sign for no hike.
Patrzcie. Co, będą sklep demolować pewnie.
Hey, Norbert, brought you Some customers.
Excuse me.
Co oni tu wyprawiają, nie?
Get out! Get the hell out!
O kur... Patrzcie na tego, nie? <laughs> Dobre. To jak, zmieniłeś zdanie?
You got police protection from this?
Okay, okay, I'll pay.
Genialne, wam powiem. Nie no, świetna misja. Króciutka, ale świetna. No i tyle. Kolejne dwadzieścia tysięcy. Zadanie wykonane. To co? Jeszcze jedno? Aż jestem ciekawy, co dalej mamy.
Roland, how's the loan sharking business?
Good. Got another deadbeat for you. Stupid moron claims he can't pay, but he just bought a new car. Got to teach him some priorities.
All right.
Ciekawe, co tym razem. Czy znowu coś nietypowego? Ale mówię szczerze wam, nie pamiętam tych zadań. Więc dla mnie to też jest tak jakby coś trochę nowego w tej grze. O, proszę, co my tu mamy? Kolejna przejażdżka darmowa. No, nie darmowa, bo trzysta dolarów nas kosztuje, ale mamy miliony w kieszeni. Słownie, miliony. Prawie cztery bańki, albo już nawet ponad cztery. No i zobaczymy, co tym razem twórcy wymyślili. No, tu się możemy przebiec. Bliziutko, spacerek, może w taką ładną pogodę się absolutnie dobrze sprawdzić. Jakieś auto widzę. Ciekawe, czy nie będzie wymagany pościg. Wiecie co? Chyba zmienię zdanie i się czymś tu jednak przejadę. No zaraz się okaże, że będę i tak potrzebował auta. Tak mi to podejrzanie właśnie wygląda, jakby
What can I help you?
pościg samochodowy za chwilę nas czekał. Weźmy sobie może to autko.
Oh, I wish I could live your life. Just for one day.
Teraz chyba jestem gotowy, żeby tu podjechać. Czekajcie jeszcze. O właśnie. Jestem pewien, że on tym autem będzie uciekał.
I work for Roland Ho. You're behind on your payments.
I'm really sorry. I would have paid, but I'm dead broke. Honest.
What about this car? You think we're stupid?
That's... It's my mother's car. Yeah, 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 my mum. She just lent it to me. I swear.
No brzmi bardzo wiarygodnie. Wsadź Terensa do bagażnika jego samochodu. A, takie coś.
In you go.
What? No, wait, wait.
<laughs> Nie, to są, kurde, świetne zadania. Fajna rzecz. Nastraż Terensa szybko jazdą. No dobra, to się trochę porozbijamy może. Ale zanim się rozpędzimy. O, trzydzieści sekund. Musimy tak jechać.
No tutaj nie wiem, czy jest dobry pomysł. Jest ciasno, ale może się uda. Może się uda. Liczę wysoką prędkość. Patrzcie, licznik od nowa się włącza, więc trzeba byłoby gdzieś indziej wjechać. No, bo to będzie nam się cały czas resetować, wiecie co? Tu by trzeba było gdzieś pocisnąć. Tu i po obwodnicy. I tak będziemy zaraz kończyć ten odcinek. Tak zrobimy, wiecie. Będzie nam łatwiej po prostu to zadanie wykonać, niż po uliczkach jeździć. Bo auto jest toporne. Bardzo wolno się rozpędza. No chyba że jakoś tutaj może grę oszukam. Trochę będę gazu dodawał, trochę odpuszczał. A i tak się nam zaliczy. No na razie działa, jeszcze piętnaście sekund. Dobra, ciśniemy tędy. I chyba się uda.
I'll pay, I'll pay.
Tak jest.
Just please let me out.
Co, wysiadasz? Czy mam ci pomóc? No to wynocha z tego auta.
Wait, I give up, please. No, wait, I'll pay.
All right, we got a deal.
Hmm. Dobra, trzeba przyznać, że naprawdę te zadania wykonuje się bardzo fajnie. Jeszcze mamy coś? Tu może jedno byśmy...
Roland, how's the moron parade?
Dobra, jeszcze jedno.
I got a doozy for you. Tommy Wu. Guy's a degenerate gambler. Always losing. Owes me a lot. One twist. He's a cop, too. So you got to find an angle.
He married?
Uh-huh. His wife, Waba, works at the hospital.
I should do it.
Znowu zapowiada się bardzo ciekawie. Dokąd my to mamy jechać? A tutaj. Proszę bardzo. Tysiąc metrów, ale już pojedziemy samodzielnie. Powiem wam, że jestem zadowolony, że za te zadania się wziąłem. Każde jest inne. Początkowo mi się wydawało, że będzie to wszystko na łeb, na szyję, na jedno kopyto. Ale jednak twórcy pokazali klasę. Naprawdę. Postarali się.
trzysta metrów do szpitala. Niecałe czterysta. O, i tu będzie statuetka też. Ciekawe, czy mogę ją od razu zabrać. Powinienem móc. Więc może sobie ją zgarniemy. Czekajcie. Aż zerknę, czy mogę tutaj wejść. Mogę! I mamy darmową statuetkę.
Doctor said the swelling should go away, but it's been four days.
Fajnie.
Just be patient.
To już kolejna w naszej kolekcji. Oczywiście w następnym odcinku udamy się do mistrza nauczyć nowych ruchów. A na razie?
I can't go in there.
Na razie idziemy wykonywać kolejne zadanie dla Rolanda.
I don't have health insurance.
Ostatnie na dzisiaj. Potrzebujesz pojazdu, żeby móc w nim zaczekać. A, już nie będę wracał. Tam jest skrytka, ale to ten sobie zostawię. O, to autko fajne. No, ładne przyspieszenie, więc powinno się nadać. Wrzuć chła, chłę do bagażnika. Okej. Czyli co, porwanie spod szpitala?
Ah!
Nie, nie uciekaj. Nie uciekaj.
I can't go in there. I don't have health insurance.
Wszystko jest w porządku.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Come on.
Save me, somebody!
Miss, come with me.
Heh.
Who are you?
Wiecie co? Chyba trzeba będzie z innego auta skorzystać.
No! No!
Może tutaj? No, nie wyrywaj się.
Oh my god! Oh my god!
Come on. Heh. Biedna kobieta. Dobra, wskakuj do bagażnika, tam będzie ci bezpiecznie. O kurczę, naprawdę. Zero skrupułów, co? Zero skrupułów ma Way. No to jedziemy teraz w jakieś miejsce docelowe. Na szczęście niedaleko. I w następnym materiale sobie dokończymy już pozostałe zlecenia do Trana. Chyba że to było ostatnie. Też tak może być. Czekajcie, teraz gdzieś tutaj jedziemy. Ciekawe, co z nią się stanie. No, jeszcze kawałeczek. No jesteśmy. Prawie. Hmm. Jak tu wjechać?
Interesujące. O, tutaj pewnie. Się zastanawiałem, co tu mam zrobić. Ale już się wyjaśniło na szczęście bardzo szybko. Dobra, wysiadka.
Let's just take a picture.
What is this? What are you doing? You're going to pay for this. My husband is a cop. He's going to hunt you down. You never get out of jail.
Make sure she doesn't get away. Once I talk to him, I want you to send him a text of the photo.
What's going on?
Setting a meet.
Chła, chła, Tommy, spotkamy się w parku w K T. <laughs> Buziaki, chła, chła. Spotka się z Tommy Wu. Dobra, bierzemy auto, jedziemy. Jak najbardziej. A patrzcie, nie mogę. Nie mogę tego auta zabrać. Po raz pierwszy to się chyba zdarza. Takie najbardziej rozbudowane mamy zadanie z tych dla Rolanda. Czekajcie, musimy tędy jechać. Został koleś nastraszony, więc powinien chętnie zapłacić to, co należne. I po raz kolejny niby wydawało się, że troszeczkę będzie takie powtórka z rozrywki, można powiedzieć, z tym wsadzaniem do bagażnika ofiary, ale miało to głębszy podtekst. Było to bardziej rozbudowane. Więc jak mówię, twórcy zaskakują praktycznie zawsze i wszędzie. I nawet takie zadania poboczne absolutnie warto wykonywać. To nie w każdej grze się zdarza. Często, że tak mamy ciekawe zadania poboczne. Więc tym bardziej się to chwali. <clears throat> Dobrze, gdzie on tutaj przebywa, powiedzcie mi. W jakimś boisku, czy co?
You Tommy?
Who are you?
Doesn't matter. You owe Roland Ho money, and we have your wife.
What? You lying bastard! I just got a text from her.
Telling you to come here, right? That was me. Check your phone again. That's the problem. You owe a guy like Roland Ho money, you gotta pay.
What? Don't hurt her. Please. I will pay.
No i nie trzeba było tak od razu. Zadanie wykonane. Ściąganie długów Tommy Wu. Okej. Zobaczmy. Jeszcze oczywiście przynajmniej jedno zadanko dla Rolanda będzie, więc zrobimy sobie to w następnym odcinku. E, jeszcze możemy do statystyk zajrzeć. Przy okazji. Pięć zadań zostało. Jak mówię, jeżeli randki się wliczają, no to mniej niż pięć wtedy mam tych zadań dla Rolanda. Okej, do usłyszenia. Cześć.